Dzień dobry. A teraz takie pytanie, dlaczego każdy człowiek potrzebuje księdza katolickiego? Do czego? Do spowiedzi i przyjmowania Komunii Świętej. To znaczy, bez księdza katolickiego wejście do nieba jest super trudne, prawie niemożliwe. Jak ktoś jest w dżungli amazońskiej, nie ma dostępu do księdza i spowiada się sam przed Bogiem, to ewentualnie Bóg może to uznać. Ale jeśli jesteśmy w Polsce i ksiądz katolicki w konfesjonale siedzi na każdym kroku, to znaczy w konfesjonale, na każdym kroku w kościele, to koniecznie trzeba się spowiadać. Jak Matka Boża mówi w Fatimie, co miesiąc, no maksymalny okres trzy miesiące. Każdy jest grzeszny, każdy z tego zdaje sprawę, każdy rozsądny człowiek zdaje sobie sprawę, że jest grzeszny i trzeba przeprosić Pana Boga w konfesjonale. Dlaczego nie bezpośrednio przed Bogiem? Dlaczego tak Bóg zdecydował? No bo Bóg dał klucze do nieba Piotrowi, świętemu Piotrowi i powiedział, komu odpuścisz, grzechy są odpuszczone, komu zatrzymasz, są zatrzymane. I od tamtego czasu jest spowiedź święta. No bo nie co ludzie mówią, to od tamtego czasu ludzie się spowiadają przed księżmi Kościoła katolickiego. Dlaczego Bóg tak zdecydował? Dlaczego Bóg, znając wszystkie nasze grzechy, nie powiedział, a spowiadajcie się bezpośrednio przede mną? A z prostej przyczyny, że my Boga się nie krępujemy, nie wstydzimy, my wiemy, że Bóg wszystko wie i jest kochanym Ojcem, jest miłosierny, w wyniku czego się nie krępujemy Pana Boga. Natomiast jeśli chcielibyśmy osiągnąć świętość, to Bóg, znając nasze kombinacje myślowe, ustanowił księdza. I teraz gdybyśmy wybrali sobie jednego księdza i całe życie się u niego spowiadali i spowiadali się co miesiąc, no to przychodzimy do spowiedzi, do księdza i mówimy, mam grzechy jeden, dwa, trzy, cztery, dziesięć, tak? Z dziesięciu przykazań, wszystkie, komplet. No zwykle tak jest. Rzadko ktoś ma mniej. <clears throat> Kolejny raz przychodzimy, kolejny, kolejny, kolejny i cały czas te same grzechy, tak? Bo człowiek ma zawsze te same grzechy. Każdy z nas ma swoje słabe punkty i szatan w nie wchodzi i zawsze jest to samo. No więc za piątym, szóstym razem już ksiądz nas zna. Ksiądz wie, o, znowu przychodzi Jacek. <laughs> I zna moje grzechy, zanim ja podejdę do konfesjonału. No więc zaczyna być wstyd. Przed Bogiem tego wstydu takiego nie ma, a przed księdzem jest. I zaczynamy myśleć, co zrobić. Albo skłamać i powiedzieć, że nie mamy teraz grzechów już jeden dziewięć, od jeden do dziewięć, albo zmienić księdza, tak? Który mnie nie zna i z powrotem od jeden do dziesięć. Ale gdybyśmy zachowali się, byli przy tym jednym księdzu, To w kolejnych miesiącach zaczęlibyśmy znowu kombinować, no może jednak zmniejszyć o jeden grzech, tak, że od jeden do osiem, a potem od jeden do siedem, tak, no żeby takiego kompletnego wstydu nie było, tak. No i Bóg to wie. I dlatego ustalił właśnie taką sytuację, że mamy się spowiadać przed księdzem, najlepiej tym samym, i wtedy byśmy się uświęcili. Na koniec naszego życia te grzechy byłyby jeden, dwa, trzy albo jeden, dwa, trzy, cztery. No tak to jest. Bóg jest absolutnie genialny. Doskonale wie, co robi. Jak dał te klucze Piotrowi do nieba, przecież po co Piotrowi klucze do nieba, skoro Bóg niby wprowadza do nieba, prawda? A Bóg mówi, ja ci daję klucze do Królestwa Niebieskiego. No bo przez Kościół mamy wchodzić do tego, do nieba, bez tego Kościoła to moim zdaniem jest to super, znaczy Bóg jest Bogiem Wszechmogącym, wszystko może, ale w moim odczuciu to jest, jeśli ktoś żyje w Polsce i nie zamierza się zbliżyć do Kościoła katolickiego, nie zamierza pójść do spowiedzi i przyjmować Komunii Świętej, to leży. To ma straszny problem. Znaczy wtedy może już tylko liczyć na modlitwę znajomych, przyjaciół. No wiadomo, jak to jest ciężko. Dobry Boże, ja Cię proszę o wszystkie dary Ducha Świętego nas wszystkich. Dziękuję Tobie, ukochana Matko, i wszystkim następnym Aniołów Świętych. Dobry Boże, pobłogosław, oświeć nas wszystkich, wszystkich błogosław Bóg Ojciec Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Przypominam, że to moja prawa ręka, a kamera odwraca stronę. Miłego dnia wszystkim życzę.